To cudownie. To spotykamy się, Martuniu, pod choinką, tak?
Szelki mi spadły, Lena, nie że Święty Mikołaj interesuje.
Ten renifer, którego Państwo tutaj widzicie, który się prezentuje tutaj przed Państwem w tej chwili akurat z tym pięknym porożem, bardzo regularnym, nazywa się Rudolf. Jest to najlepszy renifer, który jest w naszym stadzie. Tego renifera najczęściej możecie Państwo również podziwiać w telewizji przy okazji oglądania reklam telewizyjnych przed Bożym Narodzeniem, w których występują renifery. Jest to renifer, który potrafi w zasadzie wszystko. Potrafi wejść do samochodu osobowego, potrafi jeździć schodami ruchomymi do góry i z góry na dół również. Powiedz jeszcze mi, jak ty masz na imię?
Marcin.
Marcin, bo ja jestem Mikołaj, wiesz, tak się przedstawiliśmy. Mikołaj czy Gwiazdor, nie wiem, jak u was się mówi, powiedz.
Gwiazda.
Gwiazdor. To u nas się mówi Mikołaj, u was się mówi Gwiazdor, ale chodzi o tę samą osobę.